Gdzie podziała się lalka? Oto ona! Ma fajne kucyki. Załóż różowe body. Ozdób sukienkę. Ma miękkie różowe usta i niebieskie oczy. Jest jeszcze dzieckiem. Barbie ma przed sobą całe życie. Mamusie czekały na wypisy ze szpitala położniczego. Ja już kupiłam różową sukienkę dla mojej dziewczynki. A ja kupiłam garnitur dla mojego dziecka. Haha. Gratulacje, mamusie. Urodziłyście piękne dzieci. Proszę, weźcie je.
Wow.
Nadszedł czas, by przymierzyć nowe stroje. Dzieci spotkały się ze sobą i od razu zaprzyjaźniły. Elementy są gotowe. Wow, jest ładne. Zbuduj półkę. Pudełka na zabawki zastępują plastikowe pojemniki. Tyle tu klocków Lego. Maluchy będą miały czym się bawić. Mamy zaprowadziły swoje dzieci do przedszkola. Rozrabiaki zobaczyły półkę pełną zabawek. Są zbyt ciekawi. Barbie wspięła się na najwyższe półki. A co jeśli kryje się tam coś naprawdę ciekawego? Dzieci zaczęły budować drabinę z klocków Lego.
Aha.
Teraz zabawki są na całej podłodze. Fajnie jest bawić się razem. Odrysuj nowe wzory na różowej tkaninie. Zszyj elementy w leginsy. Dodajmy jeszcze body. Ken i Barbie są starsi, ale nadal nierozłączni. Ken postanowił zrobić niespodziankę dla Barbie. Gotowe! Piknik! Wow, to był świetny pomysł! To nie wszystko. Jestem zaintrygowana. <laughs> Wrócę za chwilę. Ken przyniósł balony. Wow, jest jak w bajce.
Thank you.
Trzymam cię! <laughs> Haha. A, jest zimno. Jest ci chłodno?
Yes.
Dziękuję, teraz jest dużo cieplej.
Pomaluj buty na różowo. Umieść na podeszwie kółka wykonane z koralików. Do naszych rolek dodaj nakolanniki i ochraniacze na łokcie. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Barbie układa wieżę z miękkich klocków.
Nice.
Woohoo! Kocham prędkość! Bądź ostrożny! Chcesz pojeździć razem na rolkach? Nie wiem jak. Nie martw się. Najpierw załóż rolki.
Good choice.
Przepraszam, nic ci nie jest? Nie, jest okej. Wkrótce jeździła na rolkach coraz lepiej.
Wow!
Dobra robota, Barbie. Zróbmy różowe spodnie. To fajne dzwony. Udekoruj ubranie koronkami i guzikami. Dół spodni pokryty jest cekinami.
Thank you.
Popracujmy nad strojem Kena. Ozdób kryształami górskimi. Para ma na sobie stroje w stylu glam western. Ken i Barbie przyszli na najgłośniejszą dyskotekę w mieście. Impreza jest huczna, ale to jest fajne. O, trafiłem we właściwe miejsce. No witaj, przystojniaku. Ken zwraca na siebie uwagę. Czy dzisiaj jest bal przebierańców?
Nope.
Ups.
I'm sorry.
<laughs> Tylko my jesteśmy przebrani, co? A, to nie ma znaczenia. Ważne, że jesteśmy razem. Czy mogę prosić o taniec?
Oh.
Para została królem i królową dyskoteki. Barbie zbiera mnóstwo komplementów. Gdy nagle... Barbie, od dawna chciałem cię zapytać. Czy wyjdziesz za mnie? Ojejku, nie mogę w to uwierzyć. Tak! Weźmy wzór spodni. Teraz przymierz. Kryształy górskie to guziki. Ken jest wierny swojemu stylowi, więc zakłada marynarkę ze spinkami do mankietów.
Wygląda naprawdę elegancko. Nadszedł ten moment. Drodzy goście, witam was wszystkich. Gratulacje, stary! Gdzie jest Barbie? A co jeśli nie przyjdzie? Wszyscy zamarli. Ale oto panna młoda. Bardzo się cieszę, że się spotkaliśmy. Nasza miłość jest na zawsze.
Yes.
Ale słodko. Ogłaszam was mężem i żoną. Nowożeńcy wymienili obrączki. Nie mogę uwierzyć, czy to prawdziwe życie? Gratulacje, jesteście najlepszą parą w historii. Hurra! Nowożeńcy wybrali się w podróż poślubną. Skręć wycior do fajki. To głowa pudla z różowymi uszami. Efektowny zwierzak stanie się ulubionym członkiem rodziny. Kochanie, mam dla ciebie prezent. O, co to jest?
Hmm.
Zobaczysz. Co tam jest? Otwórz. O, balony? Uwielbiam je. Ale to nie wszystko. O, to moje marzenie. Poważnie? Pudel. Tak się cieszę. Teraz mają pieska. Pudel od razu pokochał swoich nowych właścicieli. Minęły lata. Szczęśliwa para zestarzała się razem. Narysuj nowy makijaż. Twarz pokryta jest zmarszczkami. Przebierzmy Barbie w wygodniejsze ubrania. Ma kolczyki z perłami i diamentowy naszyjnik. Babcia wygląda naprawdę elegancko.
Oh my!
Dziadek Ken jest wciąż taki sam jak zwykle. Kapelusz i koszula pasują do stylu jego żony. To takie słodkie. Barbie ma dziś urodziny. Ken nie przestaje imponować swojej miłości, nawet gdy są starzy. Wow, kochanie, co to za bajka? Usiądź, skarbie. Piknik, jak wtedy, gdy byliśmy młodzi. Za ciebie, najlepszą kobietę na świecie. Dziękuję. To najlepsze urodziny w moim życiu.
Pokrusz kilka starych gumek. Włóż domino do pudełka. Jest różowe i efektowne, tak jak nasi bohaterowie. Dziadek Ken sprzątał. Nagle dziadek zobaczył pod kanapą dziwne pudełko. Zobacz, co znalazłem. Chcesz zagrać? Co za świetne znalezisko. Para zaczęła grać. Wow, ale emocje! Hurra, wygrałam! Ken i Barbie nigdy nie nudzą się razem. Zostali dla siebie stworzeni.